W dzisiejszym odcinku zobaczycie słynny na całym świecie wodospad Dettifoss, uważany za najpotężniejszy na Islandii oraz drugi co do wielkości w Europie.
We can come back, till the time is gone. I'm round, round, running to escape from your love. Don't lie, 'cause I know your heart. Don't try, try looking for someone to forget.
Tak, ciśniemy już na ten wodospad Dettifoss. Zostało nam osiemset metrów niby. Chociaż już go słychać. Słychać? Słychać.
Zobaczcie ten krajobraz.
Podobno o największej sile przepływu. Podobno. Na Islandii. osiemdziesiąt pięć megaton, megawatów elektrownię mógłby zasilić. Mówił, czyli teoretycznie miasto Reykjavik mógłby zasilić prąd.
Uważajcie, zbliżamy się do tego kolosa. Pamiętajcie, że jest to wodospad o największej sile przepływu wody na Islandii. Wy jeszcze go nie widzicie, ale ja już czuję drgania ziemi. Proszę bardzo, podziwiajcie w całej okazałości to piękne cudo natury. Dodatkowo w tle wyłoniła się przepiękna tęcza, na którą oczywiście wszyscy czekali. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile osób już mnie pytało, czy warto odwiedzić Islandię. A ja zawsze powtarzam, warto. Właśnie dla takich widoków jak teraz. Być może część z Was skojarzy skądś ten wodospad. A więc już Wam przybliżę temat. A mianowicie Ridley Scott uczynił go głównym bohaterem sceny otwierającej film Prometeusz. Od tego momentu bywa nazywany także wodospadem Prometeusza. Teraz sobie przypominacie?
Patrzcie, tam normalnie tęczę widać. Widać? Normalnie tęczę.
Słyszycie ten ogrom spadającej wody? Niesamowite doświadczenie do przeżycia.
To fajne? Fajne. Tu już jest trochę ciszej.
Praktycznie do dzisiaj zastanawiałem się, jak będzie słychać mój głos na tle tego ogromnego szumu. Tak, wiem, że są osłony na mikrofon, ale wyobraźcie sobie, że na Islandię właśnie zabrałem taki sprzęcik. To znaczy mikrofon z nakładkami wyciszającymi i dosłownie cały jeden dzień nagrywania dźwięku poszedł do kosza. Mój sprzęt został pokonany przez wiatr i deszcz na Islandii. Dettifoss znajduje się w północno-wschodniej części Islandii. Leży kilometr poniżej wysokiego na dziesięć metrów wodospadu Selfoss. W ciągu jednej sekundy przepływa przez niego średnio sto dziewięćdziesiąt trzy metry sześcienne wody. Ta wartość oczywiście zmienia się w zależności od pory roku. Przepływająca woda pełna jest pyłu oraz osadów, przez co wyróżnia się brudnawym kolorem. Jest to pewnie dla Was nowość, bo wcześniejsze wodospady na moim kanale miały, nazwijmy to, czysty kolor wody. Dla ciekawskich jesteśmy na terenie Parku Narodowego Vatnajökull. Na Google możecie sobie zobaczyć, jak rozległy jest to teren.
Zobaczcie, tam są ludzie normalnie. Stoją.
Jak widzicie, z drugiej strony również można przyjechać, zobaczyć to miejsce. Natomiast głównie ludzie przyjeżdżają na tą stronę. Jeżeli ktoś był po drugiej stronie, dajcie znać, czy było warto.
Ładnie nawala, nie? Piękna tęcza w końcu, po tylu dniach.
Wcześniej już widzieliśmy niejedno, ale nie takie ładne jak tutaj.
A żona tam czeka.
Cieszę się, że udało mi się odwiedzić ten słynny wodospad. Dodatkowo udało nam się zobaczyć piękną tęczę, co też jest miłym wspomnieniem.
Jeszcze tam ludzie wchodzą, ale już nie mamy czasu tam wejść. Tam widzę jest punkt widokowy. No i jeszcze po drugiej stronie, czyli tam. Tam dwóch kolesi siedzi. Patrz, oni siedzą tam dosłownie przy tym, widzisz ich?
No i oczywiście, co najważniejsze, to był jeden z najsłoneczniejszych dni podczas mojego całego pobytu. Na Islandii pogoda jest na tyle zmienna, że dosłownie czasem wystarczy poczekać kilka lub kilkadziesiąt minut i pogoda może zmienić się diametralnie. Także jeżeli jesteście kamperem albo samochodem i macie czas, a aktualna pogoda pod jakąś atrakcją jest brzydka, to wystarczy trochę odczekać i może będzie lepiej. Co za tym idzie, na Islandii trzeba najlepiej być ubranym na cebulkę i mieć gdzieś pod ręką cienką kurtkę przeciwdeszczową albo coś w tym stylu. Zapytano mnie raz, czemu nie mówię o parasolu, a więc już odpowiadam. Na ogół na Islandii wieje jak w Kieleckim, tylko gorzej. Także albo wam go połamie, albo wiatr będzie tak podwiewał wodę, że i tak zmokniecie, także kurtka czy płaszcz jest lepszym rozwiązaniem.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah.
Stojąc na krawędzi przed tak ogromnym wodospadem, człowiek czuje respekt do sił natury. Szum spadającej wody oraz drgania ziemi w tym miejscu są nie do opisania. Jest to zdecydowanie jedno z najpiękniejszych przeżyć, jakie doświadczyłem podczas mojej podróży. Jeżeli będziecie mieli taką okazję, to zdecydowanie warto chociaż raz w życiu zobaczyć tą krainę. Ja sam nie myślałem, że aż tak mnie zachwyci. Kamera nie odda wszystkiego. To miejsce trzeba poczuć. Jeszcze żaden kraj nie wzbudził we mnie tyle emocji co Islandia, a wróciłem ostatnio z Meksyku i objechałem całą Skandynawię.
Wszystko co dobre szybko się kończy. Niestety tu również przyszedł czas na powrót. Mam nadzieję, że podobało Wam się równie mocno jak mi. Ostatnio z racji, że dodaję jeden odcinek na miesiąc, to próbuję zmontować dwudziestominutowy odcinek. Dla Was więcej oglądania i atrakcji, a ja zużywam materiał, bo niestety z powodów osobistych nie jestem w stanie już dodawać odcinków co dwa tygodnie. I gdybym robił tylko dziesięciominutowy odcinek raz w miesiącu, to za bardzo do tyłu bylibyśmy z materiałami. Już i tak ten materiał jest trzech lat wstecz, także widzicie, jak po tyle jesteście z tym, co się u mnie dzieje.
No nie, to już połowa atrakcji. Wszędzie takie kamienie wystają. Mało roślinności, praktycznie roślinności nie ma. Jak jest, to mech. Jak nie mech, to drzewa. Przewodnik powiedział żart, że jak się zgub... co zrobić, jak się zgubisz w lesie w Islandii? Trzeba wstać. Bo są takie drzewa, normalnie są chałupki. Chałupki, to jest ciężko nazwać chałupki. Takie szałasiki. Co jakiś czas jakiś islandzki szałasik. Nie no, z metr wysokości ma taka chałupka. Z czego drzewa mają półtorej metra, ani nawet półtorej. Jak już półtorej metra mają drzewa, to to już są duże drzewa na Islandii. Z tego co na razie widzieliśmy, to, to już kolosy. Najczęściej tu drzewka są takie, nie wiem, no pół metra, do metra. Już tu w ogóle drzew nie widać. Same mchy, sama trawa, o dziwo chwastów prawie nie widać. Chyba że to są chwasty, a my się po prostu nie znamy. Natomiast sama Trowsko, o, jest to wulkaniczna wyspa. Wszędzie głazy porozrzucane. O dziwo drogi w dobrym stanie. Jak jedziemy autokarem, to w sumie nie rzuca, ani nie, nie buja, ani nie wiadomo co. Ale pewnie dlatego, że tu nie ma takiego transportu cięższego na co dzień. No jak jeździmy teraz, czwarty dzień jedziemy, no i w sumie jakiegoś tira nie widziałem, ani jednego nawet bym powiedział. Także no, małe samochodziki raczej też takich szkód nie robią, tym bardziej w takim natężeniu, jak to jest tylko trzysta pięćdziesiąt tysięcy na całej Islandii ludzi. No turyści, no ale to ile tam turysta? No też nie tak. Jak jeden samochód przejedzie, jak jedziemy przez godzinę, to nie wiem, może mijamy z cztery samochody czy pięć. Nie?
No.
Przy każdym hotelu praktycznie jest jakiś basen. Na razie nie zdążyło nam się żadnego odwiedzić, bo już przyjeżdżamy w takich godzinach, że nie ma czasu na basen. W jeden dzień mieliśmy czas, ale musieliśmy buty suszyć, co nas porwała ta fala prawie, więc niestety odpadło. A suszyliśmy buty dwie godziny. Trzy? Trzy godziny nawet. Z suszarami cały czas.
Co?
Jeziorko.
Nie było. Tak? Widziałeś go? Ja go nie widziałem. Jakie woda ma fajny kolor. Jakie zielenie. Czego jeszcze nie powiedzieliśmy o zwierzętach na Islandii? Nie ma zwierząt na Islandii. Na Islandii praktycznie są tylko te maskonury, z takich co widać. Czasem gęsi, stado gęsi jakieś przefrunie, kąpie się. Konie te małe, które wikingi podobno przywieźli, bo to teoretycznie mówił nam przewodnik, że na Islandii koni nie było, tylko właśnie wikindzy, wikingowie, wikingowie przywieźli. To są takie malutkie konie, nie takie konie do jazdy, tylko bardziej do celów transportowych. Fajne konie, może uda nam się gdzieś je z bliska nagrać. No i owce. Masa owiec jest tu. Tu jest więcej owiec niż Islandczyków podobno. Natomiast nie ma... Krowy. Krowy jeszcze się zdarzają. Natomiast nie ma nic innego specjalnie. Jak się jedzie, nie ma ani kotów żadnych nie widać, ani psów. Pies jeden nam się trafił na jednym odcinku, ale to był pies pasterski i też przywieziony. Psy, koty to przywieźli wszystko ludzie na, na Islandię ze sobą. Wikingowie podobno, bądź już później ci, co aktualnie zasiedlają te tereny. Natomiast nie ma to nic specjalnie innego. Żadnej jaszczurki nie widziałem. Żadnego ptaka innego niż maskonura. Gołębia, przepraszam, gołębie widzieliśmy. Natomiast no nic specjalnie więcej. Nic, tak dosłownie nic. W ogóle krów jest bardzo malutko, wszystkiego jest bardzo mało. Islandia jest taka dosyć uboga w jakieś, powiedzmy, roślinne rzeczy, czy, czy właśnie zwierzęta. Wodospady na każdym praktycznie, no nie ma takiej godziny, żebyśmy jechali i nie widzieli jakiegoś wodospadu. No co chwilę jest jakiś wodospad. Stanęliśmy sobie na zdjęcia. pięć minut przerwy, żeby podziwiać krajobraz.
Tu macie postój przed wodospadem z dzisiejszego odcinka.
Mamy chwilkę, więc może nagram coś o tych kilku dniach z Islandii, bo już jestem czwarty dzień. I w sumie przez te cztery dni wszystko zależy od tego, jaka wam się trafi pogoda. Jeżeli trafi się słońce, no to będziecie mieli wszystko przepiękne. Jeżeli wam się nie trafi słońce, czyli deszcz, no to już jest trochę gorzej. Wszystko zależy, co zwiedzacie. Jak wodospady, bo na przykład my wodospady zwiedzaliśmy w deszczu, no to wodospady były bardzo ładne w deszczu. No, były o zwiększonej mocy niż normalnie. Więcej tej wody tam jest. Natomiast minus jest taki, że za bardzo nie widać nic poza wodospadem. Na przykład teraz na ten wodospad, na który jedziemy, na ten Dettifoss, to mówił przewodnik, że był ostatnio z grupą I była taka mgła, że stali metr koło tego wodospadu i niestety no nawet go nie widzieli, tylko słyszeli. Więc wszystko tutaj na Islandii zależy od pogody. Pada, pada, jeszcze raz pada. No teraz mamy dwa dni słońce, ale to nie jest przez cały dzień słońce, tylko, tylko jest tak słonecznie, później znowu pada, znowu słońce, znowu pada, ale przynajmniej jest słońce. Lepiej niż przez te dwa pierwsze dni, co tylko lało. Jeżeli chodzi o ceny, no to jak na Islandii, no tutaj się nic nie zmieniło. Ceny na Islandii są niezmienne, podobno i tak jest taniej. No przykładowo piwo tysiąc trzysta koron. Takie normalne piwo w lokalu. No także nie jest jakoś najgorzej, no ale tysiąc trzysta koron, no to jest około trzydziestu coś złotych za piwo. Jedzenie dwa tysiące coś, jakaś zagryzka w restauracji. Natomiast jeżeli już jakiś główny posiłek, no to cztery tysiące koron. Także no trzeba troszeczkę zapłacić. No na pewno trzeba sobie wziąć troszkę tych pieniędzy. Sweterek ręcznie robiony kosztował dziesięć tysięcy koron. Także wszystko zależy, co ktoś chce. Cześć żona. O.
Rzeka niesie starty przez lodowiec pył, ale woda jest czysta, w sensie takim, że nie ma jakiegoś zanieczyszczenia bakteriologicznego, tylko ma taki kolor zmielonego błota, tak.
Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.